Konferencji prasowej. Konferencja jest zorganizowana z tego powodu, że dzisiaj kończy się lipiec, a ciągle nie rozpoczęły się prace na budowie kolejnych dwóch bloków energetycznych w Elektrowni Opole. 27 czerwca premier Donald Tusk, będąc w Elektrowni Opole, zapowiedział, że w lipcu ruszy rozbudowa. Kończy się lipiec, rozbudowa nie ruszyła, jesteśmy tym zaniepokojeni, ale przekazuję mikrofon szefowi Solidarności w Elektrowni Opole, panu Dariuszowi Kucharewiczowi. Opowie nam o aktualnym stanie.
Jeżeli chodzi o aktualny stan i z tych informacji, które my posiadamy, wygląda na to, że prace koncepcyjne, analityczne w zakresie pozyskania finansowania, w zakresie dopięcia tego projektu, żeby on był rentowny, trwają. Ponoć trwają rozmowy z firmami, z podmiotami, które miałyby brać udział w budowie tej elektrowni z kampanią węglową. Natomiast żadnych konkretnych faktów i jakichś takich stanowczych informacji, konkretów w zakresie tego projektu Opola nie ma. No, premier, a w szczególności minister skarbu Karpiński mówili, obiecywali, że do końca lipca prace ruszą. No, wiemy, że tutaj determinuje nas termin 14-15 sierpnia, jeżeli chodzi o ten aneks spisany z wykonawcami w zakresie realizacji budowy. Czekamy po prostu na wydanie polecenia przez zarząd PG Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Czekamy na konkrety. I pytamy, kiedy wreszcie wydane zostaje polecenie i kiedy faktycznie prace przy budowie tych dwóch bloków elektrowni Opole.
Państwa, no znaczy tutaj bardzo delikatnie było, ale dzisiejsza data przypomina nam jedno, że po raz kolejny pan premier Donald Tusk nas oszukał. To znaczy oszukał nas, wszystkich mieszkańców Opolszczyzny. Był 27 czerwca. Ja uważam, że jeśli pan premier mówi, że do końca lipca prace ruszą, to on wie, co mówi i zdaje sobie sprawę, jaki jest cykl negocjacyjny, ile trzeba rozmawiać z wykonawcami, z projektantami. Liczyliśmy naprawdę na to, że koniec lipca będzie tą datą, kiedy będzie podpisana umowa z wykonawcą, kiedy będzie przekazanie placu budowy, kiedy pojawią się tam pierwsze jakieś koparki. No niestety rząd Donalda Tuska po raz kolejny nas okłamał. No i będziemy się zastanawiali oczywiście, bo datą magiczną dla nas jest ten 15 sierpnia, kiedy jest jeszcze szansa na to, żeby ta budowa ruszyła. Jeśli nie ruszy, na pewno zastanowimy się nad dalszymi środkami protestacyjnymi, być może nawet ostrzejszymi niż to było ostatnio.
Wydawałoby się, decyduje się los inwestycji, która ma być największa, a jakby brakuje nam tutaj kilku telewizji, wydawałoby się, publicznych. Dziękuję.
Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Oficjalnym powodem wstrzymania rozbudowy elektrowni Opole jedynym